Lider grupy Playboys w Chwałowicach pojawił się na zaproszenie Waldemara Trelki, starosty radomskiego.
Przed nami przede wszystkim dobre rytmy i dobra atmosfera, dobry klimat. Yy, święta się zbliżają.
Jakub Urbański mimo napiętego terminarza znalazł czas na spotkanie ze społecznością szkolną w Chwałowicach. Jak zaznaczył, nigdy nie odmawia udziału w tego typu inicjatywach, które przypominają mu młodzieńcze lata i początki muzycznej kariery. Podczas koncertowania usłyszeliśmy takie kolendy jak Cicha Noc, Lulajże Jezuniu czy Wśród Nocnej Ciszy.
Kolendy to y, utwory, których nie można przekombinowywać. Trzeba je po prostu zaśpiewać y, tak, jak byliśmy uczeni praktycznie od małego dziecka. Dlatego ja dzisiaj tutaj na pewno nie będę wirtuozem, nie będę wiele kombinował. Będziemy po prostu śpiewać i kolędować wspólnie, bo takie jest założenie tego koncertu, żebyśmy wszyscy razem poczuli magię zbliżających się świąt.
Przyjazd Jakuba Urbańskiego był sporym wydarzeniem dla społeczności szkolnej.
Trudno było mówić o tym, żeby odbywały się normalne lekcje. Dzieci słuchały zespołu, szuka, pytały o to, kiedy pan Kuba przyjedzie, no i czekały wszystkie w oknach, aż przyjechał.
Najlepszym potwierdzeniem tego zainteresowania była duża frekwencja. Po wspólnym kolędowaniu Urbański wspólnie z uczniami zaśpiewał jeden ze swoich utworów, a także rozdawał autografy i pozował do zdjęć.